Ninoczka Tymczasem na zupełnie innym planie mijały w dońskiej krainie moje własne słoneczne dni i tygodnie. Zawsze młodsze ode mnie i całkiem obce polityce rewolucji, kontrrewolucji, a nawet odseparowane od mego towarzysza i przyjaciela Zawinkowa. Bo ze mną zawsze było tak. Całe życie byłem opóźniony o jakieś 10-15 lat w stosunku do tego, co w młodym człowieku jest dorosłością, dojrzałością w usposobieniu i gustach, i zainteresowaniach. Taka dwuosobowość, zresztą starannie ukrywana, ułatwiała w pierwszych dziesiątkach lat moim rwieśnikom poczucie wyższości, często dowcipy, ale jaką rekompensatę zostawiła mi na dziewiąty dziesiątek lat mego życia. Tak więc w Nowoczerkasku. W moim 32 roku, poza polityką i radcostwem, duszą i ciałem wyrywałem się w chłopięstwo, jak tylko nadarzała się okazja. A właśnie się nadarzyła na wspaniałej nowoczerkaskiej Ślizgawce. W pięknym i rozległym parku wszystkie place i aleje zostały najstaranniej oblodzone doskonałą nawierzchnią, aż dzwoniąc. Pod stalowymi, turfami i Amerykanami niezwykle sympatycznej kozackiej młodzieży. W tym moim pomniejszonym wieku. Już zdążyłem być tam kilka razy. Już zawarłem kilka miłych znajomości wśród miejscowych amatorów tego sportu, jedynego zresztą wolnego od konkursowych wyczynów, zawsze tak dla mnie obcych i nawet wstrętnych. Najbardziej eleganckiego i zbliżonego prawami równowagi i ruchu do lotu. Nazywała się Nina, choć w myślach od razu nazwałem ją słodkim spieszczeniem. Ninoczka. Była studentką Pedagogicznego Instytutu w Petersburgu i córką papy o głośnym kozackim nazwisku. W miejscowej hierarchii była niewątpliwie damą. Na ślizgawce była stepową dwulatką. Nie tyle piękna, co prześliczna, niemożliwa, zdawało się, do zniesienia w sposób salonowy i pospolity. Taką ją zauważyłem: ogień na lodzie, do którego zbliżyć się było najmilszym szaleństwem. Naraz, w chwilę po przedstawieniu mnie jej przez jakiegoś ślizgawkowicza, według wszelkich zasad starożytnego ceremoniału, Zostałem zaskoczony jej niespodziewanym chłonem. Tym bardziej, że jeszcze wczoraj na tym samym lodzie, mijając mnie ze ślicznie rozchwianą dystynkcją urodzonej łyżwiarki, uśmiechała się w biało-szafirową przestrzeń przyjaźnie oczywiście na pewno nie do mnie lecz po łyżwiarsku i powszechnie i swobodnie. I wydawało mi się, że jakiś kryształowy odsetek jej uśmiechów odpadł od szafiru świata dla mnie. A oto teraz, podając mi swoją szczupłą, lecz niezwykle mocną rączkę przy prezentacji, naraz struchlała w oczach, zesztywniała i nawet zbladła. W jej turmalinowych oczach nagle zgasły wszystkie wczorajsze błyski i jasności: skry seksu, żaru, wesołości i humoru. Nie zrozumiałem, co się stało i co to wszystko ma znaczyć, lecz nie było czasu na psychologiczne dociekanie, bo słodkie tornado już zaczęło ponosić krew, rozum, logikę. Popłynęliśmy w głąb parku, rączka w rączkę, w ustronne aleje ja, pełen i coraz pełniejszy zachwytu i radości ona, coraz powściągliwsza, zmrożona i schowana w sobie aż nie wytrzymałem i spytałem najgorętszym braterskim szeptem. Co się pani stało? Co pani jest? Ja. ja wiem, kim pan jest, odszepnęła cicho i bez tchu. Słowa jej spłynęły jak światło z cienia, a w mojej, ogłupiałej świadomości, błysnęła pospolita myśl o jakimś nowym naganie, tym razem wymierzonym we mnie. Lecz jej niezwykła emocja w tej chwili, jakieś radosne zażenowanie, zapalone błyskiem tkliwości i ten najcudowniejszy szept, posiadający własność gaszenia, tłumienia, zacierania niepamięcią wszystkich innych szeptów zasłyszanych wcześniej, udzieliły i mnie jakiegoś uroczystego wzruszenia. Chociaż nic jeszcze nie rozumiałem, byłem gotów na nagan, byleby z tych drżących rączek. Jestem taki, a taki stwierdziłem dość stanowczo, na co Ninoczka spojrzała na mnie ze zrozumieniem i współczującym potakiwaniem. Umówiliśmy się na jutro. Na pożegnanie, wbrew miejscowej etyce, gorąco ucałowałem śliczną rączkę, która drgnęła, jak dotknięta ogniem, ale wyskoczyć z mojej dłoni nie zdążyła. Wracałem zamyślony do domu gdy naraz na pustym bulwarze spostrzegłem idącego w moim kierunku starego i białego jak gołąb generała Iwanowa, Nikołaja Judewicza, generała adiutanta jego cesarskiej mości. Jak można opisać moje zdziwienie, gdy oto nagle generał, prostując się w starych kościach i hipnotyzując mnie wzrokiem, oddał mi przepisowe honory, przykładając sztywną dłoń do papachy, Jakbym był dyrektorem kadeckiego korpusu, a on kadetem piątej klasy. Rzecz jasna brał mnie za kogoś innego. Ale za kogo? Wieczorem, po posiedzeniu rady, opowiedziałem generałowi Romanowskiemu o dziwnym zachowaniu się generała Iwanowa, myśląc jednocześnie o jeszcze dziwniejszym pięknej ninoczki. Romanowski wybuchnął śmiechem. Zapomniałem panu powiedzieć, że generał Iwanow, już kilka razy napomykał mi w zaufaniu, że widuje w mieście Wielkiego Księcia Michała, brata cesarza, w konspiracyjnym przebraniu. To właśnie pana bierze on za Wielkiego Księcia, i gdy jego zdaniem nikt tego nie widzi, oddaje panu należne honory. Pan istotnie na pierwszy rzut oka jest bardzo podobny do Wielkiego Księcia Michała. Śmialiśmy się oboje, lecz z różnych powodów. W moim śmiechu bardziej spostrzegawczy świadek niż Romanowski, wyczułby nutę goryczy i smutku. Na muszce wrogów. Nazajutrz, gdyśmy w spokoju spożywali obiad, zameldował się ordynansowy oficer głównodowodzącego z poufnym zawiadomieniem od generała, odwołującym naszą dzisiejszą wizytę u niego, gdyż, jak doniósł wywiad, Zapowiada się ponowna próba nieznanych terrorystów zlikwidowania nas na ulicy, gdzie generał mieszka. Sawinkow prosił oficera, by podziękował głównodowodzącemu i zawiadomił go, że o umówionej godzinie będziemy u niego. Po odejściu oficera zaczęliśmy analizować rzecz z punktu widzenia fachowego. Gdzie i z jakiego miejsca mogą do nas strzelać? Oczywiście tylko na bulwarze, przy którym mieszka Korniłow. Ale bulwar jest bardzo szeroki. Ma również pośrodku chodnik, którym oczywiście my pójdziemy. Mogą strzelać tylko z podcienia domów, czyli z odległości co najmniej 30 kroków. Można więc liczyć na niecelność strzału, czy strzałów. Mogą z dubeltówki, z loftkami, wtrąciłem. Eee, nie przyjdzie to głupcom do głowy. A w ogóle już mnie to wszystko zaczyna nudzić. Wybuchnął Sawinkow. Nic tu nie mamy do roboty. Nic tu nie zrobimy. Trzeba pomyśleć o wycofaniu się na jakieś inne i z góry upatrzone pozycje. Do domu Korniłowa mieliśmy przejść przez dwie handlowe ulice. Dobrze oświetlone. Przeciąć duży plac przed soborem, żeby wejść na ów bulwar, przy którym mieszkał. Bulwar tonął w mroku. Ku naszemu zdziwieniu, u jego wlotu czekał na nas ten sam oficer, który już raz zwiastował nam złą nowinę, a teraz powiadomił, że generał kazał wysłać dla nas ochronę. W cieniu opodal czekało kilku żołnierzy. Oficer wysforował się naprzód w obawie, byśmy, widząc kupę uzbrojonych, nie otworzyli do nich ognia. Sawinkow był wściekły, ja zaś przeciwnie, gdyż miałem potwierdzenie, że przynajmniej Korniłow na nas nie poluje. Korniłow spotkał nas z rzadkim u niego humorem, a zwracając się do Sawinkowa, pouczająco przypomniał mu rosyjskie przysłowie. Lubisz kataćsa, lubi i taskać. Po wyczerpaniu tematów politycznych, już przy pożegnaniu, Korniłow, nic nie wiedząc, jak i my w owym czasie, że to jego najbliżsi ludzie na nas polują, powiedział ze smutkiem skargi włosie. Ot, w jakiej anormalnej atmosferze przyszło nam żyć i pracować? W powrotnej drodze, aż do samego domu towarzyszyła nam dyskretna ochrona. Sawinkow był zły i ponury. Chcąc go rozerwać, opowiedziałem mu o pięknej ninoczce, która mnie bierze za wielkiego księcia Michała. Zakończyłem pretensją do kontrrewolucjonistów, którzy postponując to podobieństwo zamierzają strzelać do mnie na przesmyku bulwarowym jak do lisa spod psów. Na tym rzemichalstwie może się pan odegrać, gdy wszystko inne zawiedzie, zauważył kąśliwie Sawinkow. Ledwośmy się zapoznali, pokochali i już rozstali. Mój zimowy romans Najidealniejszy i najwznośniejszy w życiu omal się nie skończył ponurą tragedią. Zaczęło się jak zwykle. W mroźny słoneczny dzień, jak zwykle na ślizgawce. Oczywiście z ninoczką, która znów mnie spotkała uroczysta i namaszczona, niczym maryna swego samozwańca przy fontannie. Była przy tym tak miła i uwodzicielska, że wyrwało mi się spod serca. Ach, ninoczka. Czemu ty nie jesteś spod ośmiany, czy ej szyszek, Bo mi te twoje oczy zwodnicze zielonym niepokojem zaczynają wypełniać pustkę serca. Jak przed wielkim szczęściem. Znów się zaczęły czary stepowej dziewczyny, wzruszonej i przerażonej, że ją, zwykłą, staniczną ninoczkę, adoruje nieznany człowiek, o którym jej w najgłębszej, monarchicznej tajemnicy wiadomo, że jest bratem jej nieszczęśliwego cesarza. Chwyciłem jej obie ręce, przycisnąłem do siebie, pochyliłem się do poziomu jej spłoszonych oczu i w srebrnej alei parku wyszeptałem prosto w serce. Ninoczka, ja nie jestem wielkim księciem Michaiłem. Ach, Ninoczka, Ninoczka, cały świat mi się rozświetlił blaskiem szczęścia, gdyż gorąco wyszeptała tylko jedno słowo. Paberzyciej, przysięgnij. Mój wielki Boże, błysnęło we mnie przed takim ołtarzem, i w innym celu byłoby szczęściem powołać Boga na świadka. Z pociemniałych oczu Ninoczki strzeliła wielka radość. Cała jakby się sprężyła do skoku, by już, już objąć w ramiona wizję szczęścia, które przestało być majestatem. Powstrzymała się. Ale przytuliła do mnie ramieniem, pochyliła główkę i usłyszałem szept westchnienia. Mój miły Lach! Przy wyjściu z parku, gdy wychodziliśmy z bramy na ulicę, z przelatujących sanek trzasnęły do nas trzy strzały. Ninoczka upadła. Wyśliznęła się z pod mojej ręki, wyrywając broń z kieszeni biekieszy. Gdy ją podniosłem żywą i zdrową, straszliwie czułą, Ktoś z kupy ludzi podniósł ze śniegu jej czapeczkę i podając, powiedział przestrzelona. Pośpiesznie wycofaliśmy się z tłumu ciekawskich. Słaniającą się ze wzruszenia i szczęścia, ninoczkę odwiozłem sankami do domu, do jej domu. Życzliwi dla nas wodzowie widocznie zrozumieli, że klimat nowoczerkaska coraz bardziej zagrażał naszemu zdrowiu. Przeto Rada Polityczna zaproponowała nam wyjazd w charakterze jej delegatów. Sawinkowowi do Moskwy, mnie do Kijowa. Rzecz jasna, była to najuprzejmniejsza forma deportacji kłopotliwych aliantów z terenu. Podróże kształcą. Zapewne było to w połowie stycznia, kiedy generał Aleksiejew w imieniu Rady zaproponował Sawinkowowi wyjazd do Moskwy w roli emisariusza ochotniczej armii do tamtejszych organizacji antybolszewickich Delegacja wydawała mi się tak ryzykowną dla życia Sawinkowa że pozwoliłem sobie niby żartem spytać czy to nie inspiratorzy zamachów na niego są autorami tej idei Sawinkow huknął na mnie i poprosił dość ostro żebym się nie mieszał do nie swoich spraw Mnie mianowano zastępcą dyplomatycznego przedstawiciela Ochotniczej Armii przy Ukraińskim Rządzie w Kijowie Przedstawicielem jej był już Igor Demidow, były poseł do Dumy i były wiceminister tymczasowego rządu, którego jeszcze nie znałem, a który później miał się stać moim najbliższym przyjacielem. Uważałem, że nasz wyjazd w różne strony powinien być tak zakonspirowany, żeby nasi polityczni i osobiści wrogowie nie mieli szans zlikwidowania nas po drodze, lub co jeszcze łatwiejsze, wydania nas przy przejściu granicy w ręce Czeka. Która szybko by wymierzyła nam sprawiedliwość. Sawinkow nie miał zamiaru ukrywać swego wyjazdu, ale gdy w sztabowej kancelarii otrzymał rozmaite dokumenty na wyjazd we czwartek, stałem się do tego stopnia natrętny, prosiłem i przekonywałem, żeby wyjechał we środę. Swój odjazd zapowiedziałem na sobotę. Dostałem na ten dzień plac, kartę do oficerskiego wagonu. Wyjechałem zaś niepostrzeżenie, w piątek w nocy, ciepłuszką, zapchaną kozakami, dezerterami i innogrodnymi. Znowu Czerkaska jechaliśmy według improwizowanego rozkładu jazdy, noc i dzień. Dopiero już później, w drugą noc, dojechaliśmy do punktu, gdzie zaczynała się ziemia niczyja. Z niezliczoną grupą pasażerów poznanych w drodze, zamierzaliśmy próbować szczęścia, przesmyknięcia się przez rzadkie posterunki czerwonych wojsk. Był to okres, gdy prawdziwych walk między białymi i czerwonymi jeszcze nie było, chociaż wypady i strzelanina z jednej i z drugiej strony już formowały rodzaj frontu. Po kilkunastu kilometrach błądzenia w mroźną, stepową noc udało nam się wejść na terytorium już całkowicie opanowane przez bolszewików i od razu odszedł się o bolszewicką grozę. W kilku wyszliśmy nocą z wagonu w pole. Wkrótce dołączyło do nas jakiś dwóch z innej ciepłuszki, sądząc z wyglądu i mowy mieszczan. Z punktu zacząłem do nich stronić chociaż w mroku nawet nie mogłem im się dobrze przyjrzeć. Moja instynktowna odraza wzrastała pod wpływem ich gadatliwości i robionej jowialności. Rażąco odbijali od naszej wagonowej grupy, milczącej i skupionej w trosce o pomyślne przekroczenie linii demarkacyjnej. Po fatygującym, kilkugodzinnym marszu po sypkim śniegu, płytką warstwą przykrywającym zgrudziałą drogę, Jeden z mieszczan wystąpił z propozycją przenocowania gdzieś pod dachem, co drugi natychmiast podchwycił, mówiąc, że właśnie jesteśmy blisko domu jego dobrego znajomego, gdzie nas chętnie przenocują, może nawet dadzą czegoś gorącego. Może nie pożałują i samogonu, dodał kusząco. I rzeczywiście, w niedługim czasie błysnęły na oboczu dwa samotne światełka. Do stacji pozostało jeszcze kilka kilometrów. Czterech z naszej kompanii dało się namówić na nocleg. Ja i dwóch towarzyszy, jakby wzorując się na mnie, uchyliło się od pokusy. Milcząc, pomaszerowaliśmy w noc. Gdy tamci, zbaczając, pożegnali nas wesoło. Do jutra! Spotkamy się na stacji! Nie spotkaliśmy się. Nadbiegł wkrótce tylko jeden z nich. Roztrzęsionym, przerażonym szeptem powiadomił nas krótko. Pobili, porżnęli wszystkich. Nie zauważyli, że wyszedłem za swoją potrzebą. Posłyszałem wrzaski, a przez okienko zobaczyłem, co się dzieje. Był to czas polowań na wszelkiego rodzaju bierzeńców. Słusznie przewidywali myśliwi, że każdy bierzeniec niesie ze sobą, co ma najdroższego. Oto moja mała stepowa stacyjka. Wczoraj została odbita od białych partyzantów. Wokół niej tłum gawiedzi, nie mało żołnierzy. Na podłodze sali bufetowej śpią pokotem żołnierze, chłopi, bieżeńcy. Zostałem poznany przez żołnierza ósmej armii, jednak nie zdradził. Pragnąc widocznie, zadokumentować przede mną, a zapewne i przed sobą, miarę swojej szlachetności, wyprowadził mnie na drugą stronę ulicy stacyjnego budynku gdzie stało opartych o ścianę kilkanaście zamrożonych i zohydzonych w bestialski sposób nagich trupów. Poinformował mnie, że to kadeci i młodzi ochotnicy z rozgromionej wczoraj partyzantki. Wszyscy stali zamrożeni, szarzy, oszronieni i u wszystkich były wycięte męskie organy i powtykane, jednym w usta, innym w rozprute brzuchy. Po kilku dniach przerywanej podróży koleją, końmi, później znowu w ciepłuszce, w zawszawionym tłoku i zaduchu, wysiadłem późną nocą na wielkiej stacji. Chyba był to koziatyń, chociaż dziś już zaręczyć nie mogę. Znów gęsty tłum żołnierzy i cywilów. Sala wielkiego dworca zapchana i zaświniona. Chodzę, słaniając się ze zmęczenia i zupełnego upadku woli życia, i wypatruję wśród śpiących na kamiennej posadce jakiegoś wolnego półmetra, żeby chociaż przed śmiercią dać wytchnienie wymęczonym mięśniom i kościom. Mam na sobie zszargany cywilne palto. Na głowie uszankę, a na nogach niezłe jeszcze buciki, umyślnie podbite w nowoczerkasku dziurawą podeszwą. Gębę mam zarośniętą tygodniowym zarostem, krążąc prawie że nieprzytomnie. Łowię naraz na sobie nazbyt ciekawe spojrzenie kilku żołnierzy stojących przy pustym bufecie. Wasze dokumenty, obywatelu! kiwnął na mnie jeden z nich. Przepycham się do bufetu, rzucam worek podróżny na podłogę i obojętnie postękując, wydostaję z kieszeni kurtki zatłomszony płócienny puligares. Rozkładam go na bufetowej płycie i nie śpiesząc się, na oczach tych kilku. Zaczynam okazywać po kolei dokumenta, przekładając z lewa na prawo już pokazane. Była tego cała kupa, oczywiście wszystkie fałszywe. W międzyczasie, dość powierzchownego wglądu w te dokumenty, jeden z żołnierzy zaczyna rozmowę o moich butach. A buty, jak widzę, macie mocne, nam by się takie przydały. Wy obywatelu, podróżujecie na siedząco, po suchym. A my wojujemy po śniegu i błocie wsparciałych. Podczas, gdy tak przemawia do mnie, a jego towarzysze z uwagą oglądają moje buty, ja błyskiem oka spostrzegam, że kolejnym dokumentem do kontroli, który trzymam przygotowany w ręku, jest plac karta ochotniczej Armii. Jak mogłem zapomnieć ją zniszczyć? Piorun w głowę nie wywołałby większego przerażenia. Na chwilę zrobiło mi się słabo, a za chwilę zaczęła się gra o życie. Trzymając plac kartę w ręku i gestykulując nią przed gębą żołnierzy, gorąco broniłem sprawy moich butów. W pewnej chwili, pochylając się do pozycji stosownej dla okazania dziurawych podeszw, położyłem zupełnie naturalnie plac kartę na kupę przejrzanych papierków, chwytając jednocześnie do ręki pozostałe, nieskontrolowane. Macie rację, nie nadają się. Co tam jeszcze macie? A, ludowy nauczyciel. No, to wy z nami. To i dziękuję, towarzyszu. Odpocznijcie sobie. Do Kijowa droga krótka na kilometry, a długa na dnie i noce. Pod wielkim stołem znalazłem wreszcie wolne miejsce. Zacząłgałem się pomiędzy śpiących, podłożyłem worek pod głowę, i nie zasnąłem. Gorączkowo i chaotycznie tłoczyły mi się myśli, wrażenia i obrazy przeżytych dni. Bezsennie próbowałem syntezować materiały różnorodnych obserwacji, jakby mi ktoś wciąż natarczywie szeptał: Więc pomyśl i powiedz, kim i czym jest ten rosyjski naród, poprzez którego szał i zbrodnie szukasz własnej drogi do życia i człowieczeństwa. Wreszcie, jak relikt odległych czasów nadarzył się jakiś dziwaczny kurier idący do Kijowa. Do sleepingów pierwszej klasy wepchał się w koziatyniu tłum zawszonych zwycięzców. W jednym wagonie trzeciej klasy, prawie próżnym, dojechałem prawie wygodnie i spokojnie do Kijowa. Rześ Kijowska Podróż moja z nowoczerkaska do Kijowa trwała co najmniej dziesięć dni. Musiałem kilkakrotnie przekraczać pieszo kilka frontów walki białych z czerwonymi, a także rozmaitych atamanów i batków bijących się między sobą i ze wszystkimi. Na dworcu w Kijowie dowiedziałem się, że przyjechałem nieco za późno w mojej misji zastępcy delegata ochotniczej armii przy rządzie Ukrainy. Rządu tego już nie było byli bolszewicy. Najpierw jednak był dworzec. Straszliwie zapluty łuskami siemek i zawalony innym śmieciem, a prawie pusty. Było to tak niesamowite po tych wszystkich zapchanych dworcach, stacjach, kolejach, przez które przewalały się hordy niezliczonych rewolucyjnych turystów, jak Rosja długa i szeroka, że teraz my, to znaczy ginący w obszernościach dworca tłumek oberwańców, to ze mną wysiadł z pociągu, popatrywaliśmy po sobie zdziwieni i spłoszeni. Po chwili dowiedzieliśmy się, że w Kijowie trwa od kilku dni rzeź kontrrewolucjonistów. Był to ów słynny pogrom kijowski, który według późniejszej opowiadanej statystyki miał kosztować życie trzech tysięcy oficerów, junkrów i młodzieży cywilnej wymordowanych w ciągu kilku dni przez czeka i czerń podjudzoną do masowej zbrodni. Wystarczyło mieć wygląd przyzwoitego człowieka, przerażone oczy i pokorę skazańca w wyrazie lub ruchach, by zginąć na miejscu z ręki przygodnych lub urzędowych wykonawców tak zwanej sprawiedliwości dziejowej. Indywidualni zwrodnialcy mordowali niemal każdego napotkanego, w których instynktem prawie że nieomylnym wykrywali obcego i wrogiego. Wspomagani przez setki agentów czeka zabijali ludzi na ulicach albo wywlekali z mieszkań nieoporne i zrezygnowane ofiary. Pędzili gromadami na zbocza Carskiego Sadu, gdzie dokonywano masowych egzekucji. Zapijanie się alkoholem i narkotyzowanie było zjawiskiem powszechnym wśród katów, jakby nieodłącznym do realizacji ludobójstwa. Inteligenci i pół inteligencji z pomiędzy czerwonych aktywistów, niemal wszyscy bez wyjątku byli narkomanami. Zaś prostacy zapijali się samogonem, którego w tym czasie nie brakło nigdy. Równolegle szerzyło się seksualne rozwydrzenie i wyuzdanie. Widziałem w Kijowie nieletnie prostytutki, jak zakokaizowane, pijane i oszalałe dziecinną rządzą nie czuły na mróz i na wszystko, co dziecinne i ludzkie. Wykonywały wokoło rozpalonych na ulicach ognisk dzikie tańce z rozdartymi do pasa spódnicami, wyśpiewując najplugawsze uliczne piosenki. Wsiadłem do jednej z trzech stojących przed dworcem dorożek, obszarpanych i sproletaryzowanych jak wszystko dookoła. Kazałem się wieść na róg Proreznej i tiku. Stary dorożkarz, nawet zbytnio mi się nie przypatrując, dobrodusznie, jakby sobie w brodę zauważył. Lepiej jedź, baryn, gdzie indziej. Na kryściatyku, jeszcze niespokojnie. Tam waszego brata mordowali, że... Ach! Ofuknąłem dziada jak najbardziej po chamsku, że nie jestem żadnym barynem. Na to on lekko się odwrócił, obrzucił mnie raczej przelotnie doświadczonym okiem i zaśmiał się życzliwie. To już, panie, tak jest, że oficerskiej mordy i cegłą nie odszorujesz. Ostrzeżenie nie było mi przyjemne. Jeśli pierwszy lepszy dorożkarz kpi sobie z mego proletariackiego wyglądu, to cóż, dopiero czekista, wyćwiczony i praktyk. Jednakże nie odwołałem polecenia. W tamtych czasach zdradzenie się ze strachem, czy choćby wahaniem, było niebezpieczne i dawało jak najgorsze wyniki. Na rogu prorocznej wysiadłem i, dla zmylenia dorożkarza, skierowałem się w górę ulicy, by na następnym rogu zejść na równoległą do kryściatiku, kierując się w okolice tanich hotelików. Właścicielka jednego z nich też we mnie od razu rozpoznała przebierańca, a ja w niej. Osobę przerażoną, lecz godną zaufania, i za jej poradą udałem się znowu na Kryszciatyk, do hotelu europejskiego. Niech się pan tam zatrzyma. Jako polski bierzeniec, tam najbezpieczniej. Polaków na razie nie ruszają. Koniec rozdziału.